Cześć kochani, witamy Was z wyspy Lombok, bliźniaczej wyspy Bali.
A dzisiaj opowiemy Wam, kim są Polki w podróży. Polki w podróży to nie jest normalne biuro podróży, bo to jest niesamowite społeczeństwo, które zbudowałyśmy już na przestrzeni lat.
To jest grupa, ogromna grupa tysięcy niesamowitych kobiet, jak i mężczyzn, którzy podróżują z nami, którzy biorą udział w naszych eventach, którzy tworzą z nami społeczność na Facebooku, Instagramie, teraz też na YouTubie, na naszych grupach WhatsAppowych, którzy przeżywają z nami niesamowite przygody, odkrywają świat, no i z czasem stają się naszymi przyjaciółmi. Polki w Podróży to jest przede wszystkim społeczeństwo kobiet, ale czasem zapraszamy na nasze wyjazdy również mężczyzn. 80% wyjazdów są to wyjazdy kobiece, jednak czasem organizujemy wyjazdy mieszane, na które i tak zdecydowaną większością są dziewczyny. Na nasz wyjazd może polecieć praktycznie każdy, kto ma więcej niż 15 lat. Nie ma znaczenia, czy macie 15, czy 70, czy 80 lat. Z nami latają babki, nastolatki, z nami latają babki, które są troszeczkę starsze. Każdy z każdym się dogaduje. Na naszych wyjazdach jest tak niesamowita energia, że to nie ma znaczenia, czy mamy 20 czy 60 lat. Ważne, jaką energię tworzymy, ważne, jakie mamy cele, co chcemy od tego wyjazdu, od tego miejsca. Ważne jest to, że zdecydowałyśmy się w tym samym czasie być dokładnie w tym miejscu i spełniać swoje największe marzenia o podróżach. Nie ma również znaczenia, skąd lecicie, bo my pomożemy Wam w zakupie lotów, niezależnie czy lecicie z Warszawy, czy lecicie z Nowego Jorku, my dopasujemy dla Was loty, dołączymy Was do grupy, żebyście nie musiały same lecieć, więc nawet jeżeli nigdy w życiu nie leciałyście w tak daleką podróż, to nie ma totalnie problemu. My poprowadzimy Was za rączkę, tak że będziecie czuły się na każdym etapie wspólnej naszej podróży zaopiekowane w 100%, bezpieczne i będziecie czuły tylko podekscytowanie tym, co zaraz Was spotka, czyli będziecie w najpiękniejszym miejscu na świecie, z najfajniejszymi osobami, babkami, będziecie przeżywały najwspanialszą przygodę, no i będziecie miały niesamowitą zabawę.
Nasze wyjazdy są w języku polskim. Zawsze mamy polską liderkę, która prowadzi grupę od samego początku do samego końca, która jest specjalistką w danym kierunku. My nie zatrudniamy osób na zasadzie: o, chcesz być liderką, możesz zrobić kurs i pracować dla nas. My współpracujemy z dziewczynami, które mieszkają w danym państwie, czyli na przykład na Bali. Nasze wyjazdy prowadzi Natalka, która mieszka na Bali od wielu, wielu lat, która kocha balijską kulturę, która przeprowadziła już dziesiątki wyjazdów, która jest nazywana naszym aniołkiem, ma niesamowitą wiedzę, potrafi zarazić Was miłością do tego miejsca, czyli nie tylko pokażę Wam świątynię i powie, to jest ta świątynia, która znaczy to i to i to, ale opowiem fajne ciekawostki ze swojego życia, zapozna ze znajomymi z Bali, pokażę takie miejscówki, do których inne biura podróży i inni podróżnicy nie docierają, bo żeby tam dotrzeć, trzeba naprawdę się poszperać, poszukać i wynaleźć takie perełki, do których normalni turyści nie docierają. Dlatego my stawiamy na autentyczność, na osoby, które kochają to miejsce i zarażają miłością, ponieważ jedno jest polecieć w podróż i pozwiedzać, a inne jest poczuć. I tak na przykład na Bali, Bali trzeba poczuć, Bali to jest energia, Bali to jest nie tylko przepiękne, najpiękniejsze miejsce, ale to jest niesamowita energia, którą możemy tylko poczuć, jeżeli odpowiednie osoby nam to Bali pokazują, czyli nie osoba, która przyleciała tutaj z Polski z biurem podróży, żeby odhaczyć z Wami miejscówki, które są w planie, ale osoba, która przeżyje z Wami. Nasze wyjazdy się nie tylko ogląda, ale się przeżywa i czuje. Bardzo dużo osób, które poleciały z nami w podróż, są tak zafascynowane nie tylko programem, ale właśnie sposób, w który przedstawiamy Wam te podróże, że 50% ludzi lata z nami po raz kolejny i po raz kolejny. Mamy dziewczyny, które były już po 10 razy z nami na wyjazdach, ale bardzo dużo ludzi postanawia przeprowadzić się albo na Bali, czy do Tajlandii, albo połączyć swoje europejskie czy polskie życie właśnie z miejscem na Bali, ponieważ podczas naszego wyjazdu zakochały się w tym miejscu i chcą już tylko i wyłącznie do niego wracać. I to jest właśnie najpiękniejsze w naszym wyjeździe, ponieważ my nie jesteśmy urzędniczkami, nie pracujemy w biurze, nie sprzedajemy tych wyjazdów, żeby je sprzedać. My chcemy Być autentyczne. My jesteśmy podróżniczkami, my podróżowałyśmy całe nasze życie, my zostawiłyśmy nasze super płatne prace, super życie w Szwajcarii, w Polsce, po to, żeby nie tylko podróżować i pokazywać Wam życie, ale żeby namawiać Was do zmian, żeby pokazywać, że można podróżować inaczej, że można żyć inaczej. My pokazujemy Wam, jak można wyjść za strefę komfortu i żyć inaczej. Nasze wyjazdy to nie jest tylko zwiedzanie i zabawa. Nasze wyjazdy to są też takie coachingi. My Wam opowiadamy, jak my zmieniłyśmy swoje życie, jak my powstałyśmy, jak my postanowiłyśmy zamieszkać na takim Bali, że jest to możliwe. Pokazujemy Wam, że nawet najskrytsze marzenia, które wydają Wam się totalnie nierealne do spełnienia, są możliwe, ponieważ każde marzenie da się spełnić. Zawsze trzeba po prostu postawić pierwszy krok, czyli wyjść poza tą strefę komfortu, powiedzieć: tak, chcę jechać, chcę to zrobić, chcę zmian w swoim życiu, chcę spełniać swoje marzenia. Więc my nie jesteśmy normalnym biurem podróży i daleko nam od takiego biura podróży i nie chcemy nim być. My chcemy być społecznością, my chcemy pokazywać Wam świat, my chcemy zmieniać Wasze życie, my chcemy łączyć te takie fajne osóbki, czyli dwie osoby, które chcą podróżować, a nie mają z kim, bo facet nie chce, koleżanka ma inne priorytety, siostra ma dzieci małe, które nie chce zostawić, inne znajome no nie mają kasy na to, bo wolą sobie kupić torebkę czy nowy samochód, a my chcemy takie właśnie osóbki po dwie do pokoju, do jednej naszej grupy 15-osobowej. Chcemy połączyć te osoby, które chcą tu być, które mają te same priorytety, które chcą podróżować w jedną całość. I te właśnie grupy osób to są te osoby, które powinny się ze sobą trzymać, które powinny się zaprzyjaźnić. I po tych wyjazdach wyobraźcie sobie, że nasze przyjaźnie, te grupy WhatsAppowe, które powstają, one jeszcze bardziej żyją po wyjeździe. Dziewczyny się zaprzyjaźniają, dziewczyny dalej podróżują albo z nami, albo same, spotykają się na weekendy. To są przyjaźnie, to są przyjaźnie na całe życie, ponieważ poznajemy osoby takie jak my, czyli osoby, które chcą być w tym samym miejscu, o tej samej porze, które mają takie same priorytety, które chcą wydać na to kasę. Czyli to nie jest tylko i wyłącznie biuro podróży, gdzie lecimy na wyjazd, na wakacje i wracamy i to się kończy. To jest wyjazd z nami, to jest początek takiej przygody, ponieważ dopiero wtedy wasze życie się zmienia i przewartościowujecie je często i poznajecie nowe przyjaźnie, bo ja uważam, że najlepsze przyjaźnie powstają podczas podróży. Oczywiście z legalnego punktu widzenia jesteśmy biurem podróży, mamy wszystkie pozwolenia, gwarancje i tak dalej, żeby dać Wam pełne bezpieczeństwo, żebyście wiedzieli, że lecicie z profesjonalnym biurem podróży, więc my nie tylko mamy biuro podróży w Polsce, mamy też tutaj w Indonezji, mamy też kilka innych firm i I staramy się, żeby to wszystko było jak najbardziej legalne, jak najbardziej profesjonalne, czyli działamy totalnie zgodnie z prawem, ale jesteśmy coś ponad to biuro podróży. To biuro podróży jest z legalnego punktu widzenia, tak, jest to biuro podróży, ale to jest coś o wiele więcej. To jest społeczeństwo, to są przyjaźnie, to jest grupa motywacyjna, grupa niesamowitej energii, to są wyjazdy tematyczne, czyli grupy sportowe, grupy podróżnicze, grupy często zmieniające życie, bo jadąc na taki wyjazd jesteśmy w różnych momentach naszego życia, czyli niektórzy, nie wiem, zdali maturę, dostali się na studia, zerwali z facetem, rozstali się z mężem. To są najróżniejsze sytuacje w naszym życiu. I te wszystkie osoby spotykają się w jednym punkcie i zmieniają swoje życie. Nie zapominajmy też, że Polki w Podróży to jest instagramowa społeczność, instagramowe biuro podróży, które uwielbia zdjęcia, uwielbia piękne miejsca, uwielbia piękne rolki. I tak, my uwielbiamy zdjęcia. Jak wy pojedziecie z nami na wyjazd, nie tylko będziecie miały niesamowitą przygodę, niesamowite znajomości, ale przepiękne zdjęcia. Jesteśmy specjalistkami w pięknych zdjęciach. My do naszego programu nie tylko dobieramy takie najpopularniejsze miejsca, które trzeba odwiedzić, czyli must see, nie tylko takie perełki, do których nie ma w innych programach innych biur podróży, przewodnikach bardzo często, ale też takie najbardziej instagramowe miejsca, które robią fotki wow, jak po prostu przeglądacie internet, widzicie jakąś palmę leżącą, do której sobie marzycie, ojeju, marzę, żeby mieć zdjęcie na takiej palmie leżącej. I często nie wiecie, jak tam dotrzeć, bo i w przewodnikach jej nie ma i często internet dokładnie nie pokazuje, jak tam dotrzeć. My te wszystkie miejscówki mamy obcykane i nie tylko zrobimy Wam najpiękniejsze miejsca, w najpiękniejszych miejscach najpiękniejsze zdjęcia, to jeszcze nauczymy Was robić te piękne zdjęcia. Czyli to jest nie tylko wyjazd, poznawanie ludzi, poznawanie miejsca, ale to też są warsztaty instagramowe, fotograficzne. Pokazujemy Wam, jak fajnie się ułożyć do zdjęcia, jak to zdjęcie zrobić, co założyć do tego krajobrazu na przykład, więc szkolimy Was, fotografia, Instagram, TikTok, bardzo często marketing, pokazujemy Wam tą całą wiedzę, co my mamy tutaj, przekazujemy ją Wam. Polki w Podróży to zdecydowanie nie jest normalne biuro podróży, to jest to wszystko, o czym Wam powiedziałam, a przede wszystkim to jest niesamowita społeczność, przyjaźnie, bo bardzo często dziewczyny przylatują z nami na wyjazd i im się tak podoba, że później się przeprowadzają do nas, budują domy, biorą półroczne wolne z pracy, czy po prostu znajdują pracę online i przeprowadzają się do nas i mieszkają z nami. To nie jest tak, że Wyjazd i koniec. Wyjazd to jest dopiero początek naszej przygody i takie drzwi, drzwi, brama, brama. Otwieramy bramę do spełniania marzeń. Polki w podróży spełniają marzenia i zmieniają życie. Jeżeli jeszcze zastanawiacie się, czy warto z nami polecieć w podróż, to gwarantuję Wam, że to będzie podróż Waszego życia i początek wielkiej przygody. To nie jest tylko jednorazowa podróż, ale Wasze życie totalnie się zmieni i będziecie już patrzeć na świat totalnie innymi oczami. Będziecie silniejsze, naładujecie baterię, będziecie chciały żyć, zwiedzać i po prostu przeżywać wszystko jeszcze, jeszcze bardziej z najlepszymi osobami na świecie, które poznacie podczas tej przygody.